Witam, cześć i czołem leśnym towarzyszom. Gniazdo, bocianie gniazdo. Może uda mi się przybliżyć. Proszę tylko spojrzeć. Bocian pożyczka to jest 100, 600, 100, dzwoń śmiało, bierz hipotekę. Co, boisz się? Potrzebujesz siana, zadzwoń do bociana. Bardzo ładne tereny. Tutaj zejdę z rowera. Bardzo piękna ziemia. Tam piesek sobie szczeka w oddali. Tutaj gniazdo. Tam dalej też jest gniazdo bocianów. Kiedyś nawet udało mi się ująć to gniazdo z bocianami. Ogólnie chciałem kiedyś dorwać już parę razy wiewiórkę, ale za każdym razem mi jakoś nie wychodziło. Ale myślę, że się uda nagrać wiewiórkę. To jest takie piękne gniazdo bocianów. Jak już wspominałem, domki, zabudowania. Bardzo przyjemna, potulna okolica. Teraz widać, słonecznik rośnie. I pozdrawiam serdecznie. Zapraszam na kolejny filmik i zmierzam na rzekę Dashboard.